Cześć, witajcie w kolejnym materiale na kanale Stacja Opuszczone. Dzisiaj mamy dla Was kolejną fajną perełkę, czyli opuszczony młyn z drewna, tylko tym razem z dziewiętnastego wieku.
Także zapraszamy do oglądania.
To co, zaczynamy eksplorację tego młyna. Oczywiście muszę dodać, że jest on z wyposażeniem, co właśnie widzicie na ekranie. I to w całkiem dobrym stanie. To jest już taki ogólnie na kanale trzeci młyn. Jak pewnie widzieliście poprzednie, no to każdy młyn jest z wyposażeniem. Oczywiście nie jesteśmy tutaj sami, to też muszę dodać. A gości, którzy z nami są, możecie zobaczyć teraz jedną osobę. Jest to oczywiście kanał Dark Exploration. Tutaj macie Łukasza.
Cześć, witam.
Marzena jest tam gdzieś wyżej. A my sobie tutaj zwiedzamy dół teraz. Także muszę przyznać, że miejsce robi wrażenie, bo to jest młyn, tak jak wspominałem, z dziewiętnastego wieku z wyposażeniem. O, zobaczcie tutaj, co mamy. Zakłady zwalczania szkodników zbożowo-mącznych. Instrukcja dla ludności w okresie zwalczania gryzoni. No, to takie P R L-owe typowo. Tutaj alarm. Tutaj fajny obrazek macie na załączonym. To musiało być. O, tutaj jedna z maszyn. E, takie miejsca robią wrażenie, są niesamowicie klimatyczne, ale też z drugiej strony są momentami niebezpieczne do spacerowania. Co my tutaj mamy za opis? E, fabryka maszyn i odlewnia żelaza Radomsko jest numer dwieście sześćdziesiąt, rok tysiąc dziewięćset dwudziesty ósmy. No, robi to wrażenie tam. Jest jeszcze część oczywiście piwniczna. Też nie omieszkamy sobie tam podejść. Ale zobaczcie tutaj, no robi to naprawdę robotę, nie Wojtek?
Mhm. Fajnie to wygląda.
No, młyn z wyposażeniem na propsie, nie? Nawet powiem ci, podłoga jest całkiem, całkiem, całkiem.
No, tam jedną tylko dziurę widziałem póki co.
Nie, nie czuję, nie czuję grozy na tej podłodze, że tak powiem. O, zobaczcie, tutaj lepiej widać, sobie podświetlę od dołu.
To jest Radomska.
O, tutaj fajnie widać.
czterdziesty szósty. Dobrze widzę?
tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty rok, no. O. Fajnie, fajnie, świetne to jest. Wstałem, że niektóre mechanizmy by nawet do tej pory pracowały, nie? Spróbuj otworzyć. Czy to w ogóle się... O.
O, da się.
Znaczy możemy zajrzeć teraz do środka tej maszyny.
Świetnie. Jeszcze sobie podejdźmy do tych maszyn z tej strony. No, tutaj tak samo widać ten opis.
czterdziesty siódmy rocznik.
No, trzeba, no, trzeba uważać tutaj, bo no, to jest młyn z drewna, nie? Przejdźmy teraz może do tej części tam, yy, że tak powiem, dla pracowników. No to już w o wiele gorszym stanie. Ale patrzcie, jakie klimatyczne krzesła. Trzy krzesła, fotele się zachowały.
Tele, kanapa.
No tutaj były jakieś drzwi, zobacz tylko.
Mm.
Może się z drugiej strony tam podejdzie. A, dobra, już widzę, co tutaj się stało. A my sobie tak na pewniaka wchodzimy, nie?
O.
O, jak to było? Profesjonalni idioci w akcji? To chyba stara gaśnica była. A tu już wilgoć zrobiła swoje ewidentnie.
A tutaj masz apteczkę. Ciekawe, czy coś tam jest w środku. Ale chyba nie.
E, pusta w środku jest. Ale fajnie, że coś takiego się zachowało. O, tutaj uważaj.
O.
O, no nie wzbudza zaufania ta podłoga. Mam nadzieję, że to jest tylko gumolit. No tu już w ogóle bym nie wchodził. Zobacz, jak tam się zapada. O! <laughs> Sorry, się przestraszyłem, tam jest ptak. Uch, dostałem mini zawału. Dobra, nie przeszkadzajmy mu. O, sorry, że cię nadepnąłem, bo przed chwilą...
Nie, spoko.
Bo przed chwilą się tak wydarzyło, że ja się przestraszyłem ptaka i nadepnąłem tutaj Wojtusia, ale nie ma problemu, bo wszyscy mamy obuwie robocze, to także... A co tam widzieliście w pomieszczeniu, to był ten... To był ptak i się po prostu go przestraszyłem. No nic, wracamy do nagrywania.
Twelve seconds later.
Tutaj już podłoga, powiem ci, troszkę bardziej stabilniejsza, ale... Uuu! Kolejny. To nie, to nie wydaje mi się na nietoperza, nie? Nie, to są nietoperze. Dobra, wiesz co, wycofujemy się stąd.
No właśnie, ja też miałem ci mówić, że to chyba nietoperze są. Ale powiedzieć, że tak.
Yy, wiesz co, wycofujemy się stąd, bo nietoperze mogą przenosić wściekliznę, to także... A nie zamierzam podejmować niepotrzebnego ryzyka.
Czekaj, tu, tu też leciał gdzieś na wprost.
Gdzie teraz?
No teraz tam leciał, tam gdzie idziemy.
O, kurde, tam lata, dobra, trzeba na spokojnie teraz podejść.
Oby w piwnicy nie było więcej tych nietoperzy.
O, mam nadzieję, że nie.
Też tak może być.
O, fajne.
Jakiś, jakaś maszyna.
No tu cały ten, a jak to od dołu idzie, nie? Jak jest rozbudowane.
Mhm.
O, tu bym też uważał, patrz, belka poszła.
O.
Wspierająca jedna. Nie wygląda to za dobrze, zobacz. O. Trzeba ostrożnie.
Ale tutaj masz coś ciekawego, możesz pokazać.
Mhm, maszyna.
Robi wrażenie. O, tutaj jakieś łączniki. O, bezpieczniki. No tu wydaje się, że sufit jest w porządku. To sobie podejdziemy teraz tu. O, pasy nośne. Podobne na poprzednim młynie. Nie wiem, czy to tak buty nam świszczą, czy tu jest jakieś zwierzę. Czy ty tak sapiesz po prostu, Wojtek?
No właśnie nie wiem teraz.
Jesteśmy na ten moment na samej górze. No podłoga nie wydaje się najbardziej bezpieczną rzeczą, jaką tutaj mogę uświadczyć w tej chwili. No, czy powiem ci, uważaj na każdy krok, Wojtek, bo tu jest naprawdę... Nie wiem, czy ja sobie nie odpuszczę tego, bo, bo tu jest naprawdę cienka warstwa. Zresztą zobaczcie, jaka tu jest warstwa tej deski. A tam jak już chodzę, to po prostu mi się noga zapada. Także to jest dosyć spore ryzyko tutaj w ogóle przebywać.
Tu maszynę nagrałeś?
Na, na tej samej górze. Co?
To maszynę.
Którą?
Tutaj.
To może jeszcze do tej maszyny bez problemu podejdziemy. O.
Zobaczcie. Wielkopolska Fabryka Maszyn Młyńskich. Kolejna świetna sprawa. Jak mówię, no najchętniej, najchętniej bym tu podszedł, ale zresztą zobaczcie tutaj, tu już jest dziura w podłodze i patrzcie, jak to jest uwalone. Tutaj cała podłoga wygląda tak, że stawanie kroków, widzę już prześwity, że stawanie kroków nie jest najbezpieczniejszą rzeczą, jaką można zrobić. Zresztą tutaj widzicie. Czy jeszcze spróbuję tutaj podejść, nagrać tą maszynę. Wygląda świetnie. A zresztą mi się wydaje, że będziecie musieli się po prostu obejść. Takie mam wrażenie. Jeszcze spróbuję tu. O, już czuję deski. Jeszcze to, tą maszynę. Schodzimy piętro niżej, bo tam też jest kilka ciekawych rzeczy do nagrania. Także tutaj będzie musiało wam wystarczyć to, to, co teraz nagraliśmy. Bo jak mówię, podłoga jest niezbyt bezpieczna. Zeszliśmy piętro niżej. I sobie nagrywamy. Tu jest coś, jakieś zejście. Ale nie wiem, czy będzie sens tutaj wchodzić.
Nie, raczej nie ma nic ciekawego.
Tutaj widzę, jakaś graciarnia jest po prostu.
Nie, nie ma żadnych maszyn robisz.
Także sobie chyba odpuścimy schodzić tutaj. Tutaj mamy Łukasza, który klepie, klepie, klepie zdjęcia.
Który znów, znów się bawi w fotografię, próbuje.
A tu jego macie sprzęt, którego używa. Jak panie fotografie?
No, no pokaż.
Tyszka się chowa.
Pochwa, pochwa, pochwalę się. Jakie zdjęcie zrobiłem.
Czekaj, bo cię nie widzę, bo cię nie widzę. O, teraz cię widzę lepiej.
Proszę tu. Pajęczynka.
O, czekaj, czekaj. O, teraz łapię. E, to fajnie wyszło.
Boże, tej aparat... No, aparat kurde leży w domu i się kurzy. Nikomu pożyczyłem koleżance, żeby niech sobie kurde trika fotki.
U, szkoda, że mąki nie ma.
Te, ale to powiem ci, wlazłem sobie tu chętnie. Tylko ciężej, ciężej, ciężej byłoby wyjść, nie?
Czy wyszedłbyś na dole, nie? O, tu jest co?
Także taka fajna autofokus, nie?
Samopomoc.
Na automat, na automat, nie?
Samopomoc chłopska. Patrzcie na to. Idziemy dalej.
E, to jest tak na statywie, że wibracja tam.
Tu jest bardzo fajne. O, okno na świat.
Chłopie, no kurde, musiałem usiąść tutaj
O, widoki całkiem fajne, bo zobaczcie sobie.
luzu.
Rzeczka tam jest.
Wejść na ten, na ten model i zobaczyć w opcji, nie? Co on tam ciekawego.
Ma i... No to nie jest jakiś filozofem, nie?
Myślę, że zbliżamy się powoli do końca, bo to jest ostatnie piętro, które zwiedzamy gdzieś.
O, ale słyszałem tak...
Gdzieś nam znikła Marzena.
On zobaczysz, kurwa, że jest dużo tych zdjęć, które, które myślisz, że fajnie ci wyszły, zobaczysz na, na laptopie, nie? A patrz na kompie, jak ci wyszły dopiero.
Tak też jest.
Właśnie, i to jest najgorsze, bo ten ekranik malutki, on, on fajnie pokazuje w aparatach, a w domu się okazuje, kurwa, brutalna rzeczywistość.
Co, właśnie zakończyliśmy eksplorację tego opuszczonego młynu.
Miejsce się okazało zarąbiście zabytkowe. To jest bodajże młyn z dziewiętnastego wieku, jak się dobrze nie mylę.
Tak, tak, ale tam maszyny były z tysiąc dziewięćset któregoś tam dwudziestego ósmego, czterdziestego szóstego i tak dalej, i tak dalej, nie?
O, taka mieszanka.
No.
Ale szczerze mówiąc, dużo tam jeszcze zostało ciekawych rzeczy.
Mam nadzieję.
Jeszcze Spark dzisiaj zrobi robotę.
No, jeszcze sobie dronem tutaj pociśniemy. No i nic, no mam nadzieję, że materiały się wam z trzech kanałów spodobają. No i co, linki do kanałów będą w opisach. No i co, dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Na razie.
Cześć.
Cześć.
I don't know why you wanna treat me this way.